Cześć, witam Was w drugim odcinku z origami dla początkujących. Pamiętajcie, że na razie będziemy używać o takich karteczek. Dzisiaj będziemy robić taką kieszonkę i zakładkę do książek. Zapraszam do oglądania. Musimy właśnie, jak mówiłem, zrobić taką karteczkę. Ale teraz, jak będziemy mieli taką karteczkę, to robimy o taki trójkąt jak w lisku. O takim lisku, którym robiliśmy w tamtym odcinku. Teraz odwracamy o tak. I robimy coś takiego. Teraz robimy o tak, tak odwracamy
Choroba Huntingtona jest genetyczna i prowadzi do nieodwracalnych zmian w mózgu. Obecnie leki leczą jedynie objawowo.
i robimy coś takiego.
O Ukrainie w Lwiwie dowiedziało się ostatnio dwóch obywateli Ukrainy, jeden udział w nocnym treningu pod Piotrkowem.
Później robimy
Każdy z nich wybrał się na wycieczkę nocą. Natomiast powodem tego zdarzenia drogowego cierpliwy niedźwiedź, który wszedł nagle na drogę.
coś takiego. Na koniec odwracamy o tak
Oryginalne, ale mało przekonujące. Najprawdopodobniej była to
i
Skoro to się człowiek zagapia, to nagle czas odwiedzić wulkanizację. Armenia zaskoczył nas cieplym śniegiem ostatnimi w długim ogonku. Warto pomyśleć o wymianie opon, zwłaszcza że wskaźnika już
robimy o tak. Więc właśnie włożyliśmy o właśnie te niby trójkąty o tu. I mamy tutaj taką kieszonkę i taką zakładkę do książek. Można ją sobie pokolorować. Ja używam czegoś takiego do takich supermatów, więc takich bohaterów z zakładek. I możemy w tej zakładce zrobić oczy i buzię. Może wyglądać to nawet tak. Tak jest najprościej. Więc pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, zalajkować ten film. Więc do zobaczenia.